Niewiele osób może pochwalić się przetrwaniem katastrofy lotniczej. A co z przeżyciem dwóch takich tragedii? Jedna po drugiej? Myślicie, że to niemożliwe? Cóż, pewnemu mężczyźnie się to udało. A wy znacie nazwisko tego szczęśliwca, który przetrwał dwie katastrofy lotnicze z rzędu. To Ernest Hemingway. Biografia Hemingwaya jest dużo ciekawsza niż historie bohaterów z jego książek. Był utalentowanym bokserem, zapalonym myśliwym i wędkarzem oraz dziennikarzem. Miał więcej energii niż tuzin ludzi razem wziętych. Nic dziwnego, że przez wiele lat miał bzika na punkcie Afryki. Jej powierzchnia, atmosfera, czyhające niebezpieczeństwa na rozległych terenach tego dzikiego kontynentu pasowało mu wszystko. W 1933 roku Hemingway napisał książkę pod tytułem Zwycięzca odchodzi z niczym i cały zysk ze sprzedaży przeznaczył na spełnienie swojego wieloletniego marzenia. Wybrał się nad jezioro Tanganika, gdzie założył obóz, zatrudnił służących i przewodników z miejscowych plemion i rozpoczął wyprawy na polowania. W styczniu 1934 roku wrócił z kolejnej wyprawy na safari i zachorował na pełzakowicę jelitową. Z każdym dniem czuł się coraz gorzej. Majaczył i był poważnie odwodniony. Wysłano samolot, który zabrał chorego pisarza do angielskiego szpitala w Dar es Salaam, ówczesnej stolicy państwa. Spędził tam tydzień, poddano go leczeniu i w końcu zaczął dochodzić do zdrowia. Dla większości podróżników byłby to definitywny koniec miłości do Afryki. Ale nie dla Hemingwaya. Z powodzeniem zakończył sezon łowiecki, a swoje afrykańskie przygody opisał później w dwóch książkach. Jedną z nich pod tytułem Lew Miss Mary poświęcił swojej żonie i jej długiemu polowaniu na lwa, a autobiograficzna książka Zielone Wzgórza Afryki była tak naprawdę dziennikiem z podróży po tym kontynencie. Hemingway napisał później, że będąc w Afryce nie doświadczył takiego poranka, kiedy budził się nieszczęśliwy. Nic dziwnego, że jego zamiłowanie do przygód z powrotem go tam przyciągnęło. 21 stycznia 1954 roku Hemingway podarował swojej ukochanej żonie Mary Welsh bożonarodzeniowy prezent. Wraz z pilotem Royem Marshem na pokładzie małego samolotu wyruszyli z Nairobi do Konga Belgijskiego. Lecieli nad kenijskimi wyżynami, zamieszkałą przez setki zwierząt doliną Serengeti oraz ogromnym wulkanem z szerokim na 20 kilometrów kraterem. Przed wieczorem dotarli do Konga. Po nocy spędzonej w hotelu w Ugandzie znów wznieśli się w powietrze nad jeziorami Jerzego i Alberta w Wielkim Rowie Zachodnim oraz wysokim na 120 metrów wodospadem Murchisona. W tym miejscu wody Nilu spływają powoli, nie tak gwałtownie jak ma to miejsce na przykład w wodospadzie Niagara. Jest to jedno z najtrudniejszych do zdobycia i najbardziej zdumiewających miejsc w Ugandzie.
Żyją tam setki krokodyli, słoni, lwów i innych dużych zwierząt. Samolot obniżył swój lot na tyle, że mogli dojrzeć potężną, spienioną wodę. Kiedy Marsh krążył nad wodospadem trzeci raz, spostrzegł przelatujące przed samolotem ibisy i gwałtownie pod nimi zanurkował. Śmigło i ogon samolotu zaczepiły się o stary telegraficzny drut. Pilot musiał lądować awaryjnie w gęstych zaroślach w pobliżu rojącego się od krokodyli Białego Nilu. Ale był to dopiero początek. Mary miała dwa złamane żebra, a Hemingway doznał zwichnięcia barku. Jedynie pilot wyszedł z tego bez szwanku. Tę feralną noc musieli spędzić w gąszczach przy wodospadzie Murchisona. Rozpalili ogień, żeby odstraszyć słonie i drapieżniki, podczas gdy Roy Marsh nadawał SOS, powtarzając sygnał wywoławczy samolotu Victor Love Item, Victor Love Item. Załoga linii lotniczych British Overseas Airways Corporation, która akurat przelatywała nad miejscem katastrofy, nie usłyszała sygnału. Pilot powiedział, że widział ślady rozbicia samolotu, ale myślał, że zapewne pasażerowie przetrwali i wyruszyli na poszukiwanie schronienia. Teren przeszukiwały dwa samoloty, ale nie udało im się znaleźć rozbitków. Następnego dnia Hemingway i Marsh zatrzymali przepływający w pobliżu statek rzeczny Murchison, który zabrał ich do Butiaby na zachodnim wybrzeżu jeziora Alberta. Podczas podróży parowcem Hemingway odkrył, że właśnie ten statek pojawił się w filmie Afrykańska Królowa, w którym występowała uwielbiana przez niego Katharine Hepburn. Jeszcze zanim dotarli do Butiaby za sprawą międzynarodowego telegrafu, rozeszła się informacja, że jeden z największych żyjących pisarzy uczestniczył w katastrofie lotniczej w środku Afryki. Miało to miejsce rok po tym, jak Hemingway otrzymał nagrodę Pulitzera za Starego Człowieka i Morze. Wtedy też cieszył się ogromną popularnością. Media podejrzewały, że nie przeżył wypadku. Na rozbitków czekało dwóch mężczyzn. Policjant Williams i pilot Reginald Cartwright. Reginald miał szczęście, że śledził podróż Hemingwaya do Butiaby. Czekał na niego jego mały samolot, którym miał zabrać pisarza i jego żonę do Entebbe. Hemingwayowi nie podobał się pomysł ponownego lotu. Uważał, że lepiej jechać samochodem, ale Cartwright przekonał go, że jest to całkowicie bezpieczne. Cała trójka, Ernest, Mary i Roy Marsh, pilot rozbitego samolotu, wcisnęli się na pokład Rapid. Później w artykule do czasopisma Look Hemingway napisał, że przez 1/3 długości startu samolotu myślał, że nigdy nie oderwał się od ziemi. Mimo to przy maksymalnej prędkości dalej próbowali wystartować, niczym kozica przeskakując z jednego wzgórza na drugie. Nagle wzbili się w powietrze, ale tylko na kilka sekund. Potem samolot znów spadł na ziemię, wydając dźwięk rozrywanego metalu, czyli coś, do czego w ciągu ostatnich kilku dni zdążyli się już przyzwyczaić.
Zbiornik paliwa oderwał się od prawego skrzydła i stanął w płomieniach. Pilot oraz Mary i Roy Marsh jako pierwsi uciekli z samolotu. Hemingway został w tyle, a ponieważ zranił się w dłonie i ramiona, musiał popchnąć drzwi głową, żeby je otworzyć. Kiedy w końcu się wydostał, paliły mu się włosy. Po nocy w hotelu w Ugandzie Hemingway znowu musiał lecieć do Nairobi, ale tym razem na szczęście obyło się bez wypadków. I to właśnie tam, w hotelu New Stanley, pisarz podyktował 15 tysięcy słów relacji ze swoich przygód dla czasopisma Look. Miał także niespotykaną okazję przeczytać własne nekrologii w gazetach przesłanych mu z całego świata. Wkrótce światowe media podzieliły się szczęśliwą informacją, że Hemingway przeżył dwie katastrofy lotnicze, jedną zaraz po drugiej. Kosztowało go to jednak wiele. W liście do przyjaciela napisał, że uszkodził nerki, wątrobę i śledzionę. Miał wstrząs mózgu, poparzenia głowy i twarzy oraz zwichniętą rękę i stopę. Stracił także częściowo wzrok i słuch. 15 lutego, czyli 2 tygodnie po drugiej katastrofie, Newsweek doniósł, że niezniszczalny papa, taki przydomek zyskał Hemingway, nie posłuchał zaleceń lekarzy, żeby porządnie odpocząć i wspiął się na Kilimandżaro. To oczywiście było zbyt dziwne nawet jak na Hemingwaya. Prawdziwa historia była mniej imponująca, ale ściskająca za serce. Po krótkiej rekonwalescencji wybrał się do obozu na wybrzeżu Kenii, gdzie miał wędkować ze swoim synem Patrykiem. Z powodu silnego bólu był w stanie wypłynąć tylko kilka razy. Ale kiedy zarośla w pobliżu obozu stanęły w płomieniach, nie mógł usiedzieć w miejscu i rzucił się na pomoc strażakom. Błagali, żeby tego nie robił, ale on nalegał. A przez to, że nadal był osłabiony i miał zawroty głowy, stracił równowagę i wpadł prosto w płomienie. Doznał lekkich poparzeń twarzy, klatki piersiowej, brzucha i nóg oraz dość poważnych poparzeń na lewej dłoni i prawym ramieniu. Doświadczenia podczas bożonarodzeniowej podróży do Afryki zainspirowały go do napisania kolejnych dwóch książek, Śniegu w Kilimandżaro oraz Krótkiego szczęśliwego życia Franciszka Macombera. W 1999 roku, w 100. rocznicę urodzin Hemingwaya, popularny brytyjski aktor Michael Palin próbował powtórzyć trasę podróży pisarza, po której wydał książkę pod tytułem Michaela Palina Przygoda śladami Ernesta Hemingwaya. Palin nie musiał jednak przetrwać choroby, katastrof lotniczych i innych wypadków, których doświadczył Hemingway. Przyznał jednak, że to wyczerpująca i chwilami niebezpieczna podróż, która mogłaby okazać się zbyt trudna dla wielu osób. Dla ludzi z zachodu wyprawa w dzikie rejony Afryki jest prawdziwym sprawdzianem odwagi i wytrzymałości. Czy udalibyście się w podróż śladami Hemingwaya tak, jak to zrobił Palin? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli dowiedzieliście się dziś czegoś nowego, zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie filmik znajomym. Ale poczekajcie, nie lećcie jeszcze do Afryki. Na naszym kanale znajdziecie mnóstwo ciekawych filmików. Wystarczy, że klikniecie ten po prawej lub lewej stronie. Miłego oglądania. Pozostańcie po jasnej stronie życia.